Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Mamy godzinę 17, a ja dopiero mam czas na spokojnie stanąć, odezwać się, pogadać z Wami. Ja nie wiem, dzisiaj wiecie co, wolny dzień, sobota, a tak ten czas przeleciał. No, ale dużo się działo, <laughs> dużo fajnych rzeczy chcę Wam pokazać. Natomiast zacznijmy od najważniejszej informacji tego dnia, tego tygodnia. Zaczęłam urlop, moi drodzy, najlepsze, co mi się mogło w tym momencie przytrafić. I ja, jak wiecie, w ostatnich filmach dużo narzekałam na zmęczenie, na ogólnie jakieś dziwne i złe samopoczucie, ale po komentarzach wnioskuję, że nie tylko dla mnie ten miesiąc jest taki mało przychylny, bo naprawdę wiele z Was też czuje się jakoś dziwnie, słabo. Być może, słuchajcie, ta pogoda. Nie wiem, naprawdę ciężko mi powiedzieć, no ale to jest dziwne, ponieważ wiele osób i też z kim bym nie rozmawiała, po prostu czuje się źle. Także walczymy z tą grudniową handrą, nie wiem jak to nazwać, i lecimy sobie z przyjemniejszymi tematami. Jeśli chodzi o mój urlop, zaplanowałam sobie, oczywiście jak to ja, sporo rzeczy do ogarnięcia w mieszkaniu, no ale też będzie wypoczynkowo. Już pod koniec urlopu, moi drodzy, będzie fajnie i wypoczynkowo, bo po drodze będzie też ten ślub, o którym tak dużo ostatnio wspominam, więc naprawdę fajny czas i przede wszystkim właśnie czas, kiedy to ja nie muszę, <laughs> wiecie, logować się na czas do pracy, tylko ja jestem po prostu dla siebie, mogę nagrywać swobodnie, montować kiedy chcę i tak dalej, i tak dalej. I to jest dla mnie fenomenalne. I to jest coś, co mnie <laughs> trzyma, moi drodzy, przy życiu, energii i dobrym humorze a obecnie. Także tak, dzisiejszy dzień, dlaczego tak szybko minął? No, moi drodzy, sama nie wiem, ale dzisiaj bardzo mocno ciągnęło mnie do second handu. Naprawdę, tak mnie ciągnęło do second handu i przyznam Wam szczerze, że się kompletnie nie rozczarowałam. Gdzie, jak widzieliście ostatnio po moich filmach, no tych łupów second handowych za wiele nie było. Ja też bardzo staram się robić przemyślane te zakupy, mimo wszystko, bo wiecie, jak są tanie rzeczy, można popłynąć, ale mówię o nie, nie i czasem sama siebie strofuję. Tym razem, zobaczcie, cała torba z Action łupów. Zaraz Wam to wszystko pokażę. I też skusiłam się na niektóre właśnie ciuchy, dlatego że ja mam, słuchajcie, kilka rzeczy już tak znoszonych przez jesień chociażby i przez ciągłe pranie, że na pewno będę się z nimi żegnała, ale nie robiłam tego wcześniej, wiedziałam, że urlop nadchodzi, więc stwierdziłam, zajmę się tym na spokojnie wtedy, więc zerknę sobie do szafy. Jak wiecie, ja regularnie zaglądam do szafy i regularnie też na przykład wrzucam jakieś rzeczy na Vinted. Zawsze Vinted macie pod moimi filmami, więc spokojnie możecie je znaleźć. Wybaczcie, mój piesek Tupta jest jakimś dzisiaj nieszczęśliwym pieskiem, nie wiem o co chodzi.
No ale dobra. W każdym razie tak, być może znowu coś tam wyląduje, ale są też rzeczy takie, które absolutnie na Vinted się nawet, wiecie, nie nadają i pójdą, wiecie, no out, trzeba się ich pozbyć i tyle. Więc wiedziałam już mniej więcej, co z tej szafy wyleci i co ja potrzebuję. Więc tak, takie rzeczy udało mi się znaleźć. Byłam w szoku, naprawdę, byłam w szoku, zważywszy na to, że przy ostatnich moich wizytach w lumpach kończyły się moje łupy marnie, bo to była jedna rzecz, albo wcale, albo coś dla mojego dziecka, a nic dla mnie. Dzisiaj dzień wyprzedażowy, więc tym bardziej nie nastawiałam się, że będzie jakieś wielkie wiła-wała, wręcz przeciwnie. A tu proszę bardzo, zaskoczenie i cała torba dobroci, także zaraz Wam to wszystko zaprezentuję. Później, kochani, standardowo jak to, wiecie, przy weekendzie, chociaż teraz niedzielę w sumie każda po kolei <laughs> będzie handlowa, jedna już była bodajże, ale jakoś w niedzielę zakupy mnie nie kręcą, w niedzielę ja mam totalnie na chillu i dla odpoczynku. Oczywiście jak trzeba, to trzeba. Natomiast tak, był Lidl, więc takie zakupy spożywcze po prostu wleciały i jeszcze, wiecie, jedne odwiedzinki, no i zleciał dzień. I zleciał dzień, więc dobrze, ale lecimy sobie teraz z tymi łupami. Troszkę mi się chce kichać. Głaskałam dzisiaj kotka i tak wiecie, <laughs> nie wiem, czy to nie to. Ja na kotki mam taką alergię, powiem Wam, większą. Jeśli chodzi o pieski, to nie, ale jeśli chodzi o kotki, to tak, chociaż i tak już z wiekiem mam wrażenie jest lepiej i im częściej obcuję z kotami, to tym jest lepiej, ale coś mnie tak cały czas w tym nosie kręci. A jeszcze oczywiście, proszę bardzo, zrobiłam tutaj Wam przepiękny klimacik, choineczka z, ona jest skąd? Wy pamiętacie, a ja nie. Z Action, ta mała, tak, z Action. Świeci, świeca również się tutaj wypala. W tle macie kominek, moi drodzy, w telewizorze, ale jednak. No i oczywiście choineczka też zapalona, żeby nam tu było ładnie i pięknie i przyjemnie. No i dobra, kochani, pierwsza rzecz i z niej jestem szalenie zadowolona. W ogóle żadnej rzeczy nie mierzyłam, <laughs> więc ja też nie wiem, czy wszystkie się na mnie nadadzą, czy będą na mnie pasować. Jeżeli nie, no to, a są to w świetnym stanie zachowane ubrania, to też po prostu polecą na Vinted wówczas. Niemniej to myślę, że powinno pasować na mnie na 100%. W ogóle to jest, słuchajcie, XS. Uważam, że to jest taki oversize XS, bo zobaczcie, jakie to jest spore. Marka H&M i tutaj jest 50% wiskozy i zastanawiałam się, no bo jednak 50% mamy czegoś sztucznego, nie wiem, akrylu albo poliestru, już nie pamiętam, no ale 50% wiskozy. Mówię, no dobra, w sumie nie ma tragedii, wiecie, jednak połowa, więc wrócił ze mną. One nie są wyprane, one są prosto z siaty, ale chciałam Wam właśnie pokazać tak ładnie na wieszaku. I tak, kolor przepiękny, krój też niczego sobie, więc uważam, że nawet z tymi szerokimi spodniami jeansowymi powinien być super. Także to jest pierwszy łup i od razu będę to rzucać na podłogę, bo to i tak wszystko musi zostać wyprane.
Tutaj mam z kolei taką bluzę primarkową i w większości mamy tutaj bawełnę w składzie i ona jest tak jakby pocięta nożyczkami, wiecie, zarówno tutaj na dole taka jest, widzicie, postrzępiona, natomiast obszyta. I tutaj, jeśli chodzi o jej rękawy, to mamy takie otwory na kciuki. Spoko to jest, ja lubię tego typu rękawy. No i bluza jest taka crop topowa, bym powiedziała, ale słuchajcie, jak wiecie, ja pracuję z domu, ja się nie wygłupiam, nie siedzę po prostu, wiecie, w marynarkach i w koszulach, nie mam coli co chwilę, tylko mogę sobie pozwolić na swobodne ubrania. No i właśnie, i jeśli chodzi o bluzy i takie rzeczy, no to tego nigdy u mnie teraz za wiele. Tak jak wcześniej, wiecie, jeździłam do biura, tak stawiałam na bardziej eleganckie, wyszukane jakieś tam rzeczy, tak teraz proszę bardzo bluzy i lecimy i tak jest dobrze. No i oczywiście też ten kolor, moi drodzy, bluza jest kompletnie niezniszczona, więc też wymaga odświeżenia i będzie do pracy zdalnej jak znalazł. Biorę te rzeczy tak, wiecie, po prostu po kolei, nie będziemy się tutaj rozwodzić nad jakimiś kategoriami i wielką organizacją. Tutaj kolejna rzecz to jest rzecz dla mojej córeczki, chociaż jest to, jak widzicie, dość spore. Mamy rozmiar 1,34 m na 1,40 m, czyli no, ona jest już w tym rozmiarze. Właśnie 1,34 m kupujemy wszelkie bluzy i tak dalej. Ale to mi się wydaje jakoś tak mocno zawyżone. Nie wiem, zmierzymy. Jeżeli nawet teraz jeszcze będzie za duże, to spokojnie, myślę, jesień, przyszła jesień, będzie to ok. No i taki właśnie przepiękny sweterek pudrowo-różowy. No tu skład jest też fatalny, ale jest to marka H&M, a mojemu dziecku ja ostatnio w H&M bardzo dużo też kupuję rzeczy. No i generalnie, wiecie, też takie powiedzmy te mniej oddychające składy też tak nie przeszkadzają, bo ona w szkole i tak sobie sweterek czy bluzę ściąga, tam mają bardzo ciepło i w domu jest to samo, więc tyle tylko, wiecie, żeby pod kurtkę, to myślę, że całkiem, całkiem ok. Ma takie tutaj, widzicie, bufiaste rękawki. Zatem to. Tutaj, to już na razie Wam pokażę tak bez wieszaka, mam leginsy. I to jest ta marka Pink, czyli nie wiem, tańszy odłam Victoria's Secret, można tak o tym powiedzieć, kochani? Proszę bardzo, mam nadzieję, że widać, metka i to jest rozmiar XS. <laughs> I to jest jedna z tych rzeczy, których nie jestem pewna, czy na moje po prostu dupsko naciągnę, czy to nie będzie na mnie za małe. Wiecie, zmierzę, okaże się, jeżeli będzie za małe, tudzież za krótkie, bo one też jakoś, może ja się trochę odsunę, one też jakoś szalenie długie nie wydają mi się być. Zobaczymy, kochani. Jeżeli, tak jak wspomniałam, moje dupsko w to nie wejdzie, to to wyląduje po prostu na Vinted. A są zachowane też w super stanie. Tutaj mamy nawet jakieś takie, co to jest, moi drodzy? Love Pink. Jakaś taka No, Wy już wiecie, takie coś i to też jest ok, w sensie nie jest to jakoś tam podrapane i tak dalej, więc luzik. Dobrze, kolejna rzecz, która również ja przymierzę i zobaczymy, jak to będzie, bo to jest w ogóle rozmiar, uwaga, XXS. Moim zdaniem jest to po prostu normalny XS, no ale okej. Krój taki bardziej wychodzi na to, że oversize, bo zobaczcie, i to jest taka dość spora bluza. Nie jestem pewna, wiecie, koloru. Nie jestem pewna koloru, ale przymierzę, zobaczę. No w każdym razie szkoda mi było tej bluzy, bo zobaczcie, no to jest bluza Nect, nie wiem, jak to się wymawia, ale na pewno <laughs> kojarzycie tę markę. Te bluzy tak 100 kilka do 200 zł potrafią kosztować, sprawdzałam, więc no naprawdę jest to coś porządnego i żal było po prostu nie wziąć, więc tak jak wspomniałam, jeżeli będzie u mnie ok, zostaje ze mną, jeżeli nie, to po prostu, tak jak mówię, poleci na Vinted. Nie wiem właśnie, mówię, jak ten kolor. To jest taki beżowo-zgniło-zielony, wiecie? Tak mogłabym to powiedzieć. Teraz mamy sztuczne światło, więc wiadomo, troszkę jest to przekłamane, ale jest taka dłuższa. No i tutaj mamy chyba w ogóle 90% bawełny, więc o wiele lepszy skład jak ta z Primarka. Chociaż tam też nie jest źle, bo chyba 60 czy 80% tej bawełny jest. Ale tutaj jest generalnie w większości ta bawełna. I tutaj widzę coś dla mojego chłopa też jest. I to jest koszulka, nie wiem, słuchajcie, nie znam tej marki. Crew Clothing Company, więc jeżeli wiecie, to dajcie znać, albo zaraz sobie wygoogluję. No ale generalnie zobaczcie, koszulka zwykła, czarna i wygląda jak nowa. Na szwach nie jest sprana, bo wiecie, jak to jest z czarnymi rzeczami po praniu, potrafią się tutaj odbarwiać i wybarwiać. Ona jest jak nowa, więc taka po prostu zwykła, zwykła, najzwyklejsza koszuleczka. Wzięłam jeszcze, kochani, taki sweterek i też nie jestem go do końca pewna pod kątem rozmiaru, bo to też jest, nie no, to jest w sumie S-ka, ale też widzicie, rozmiar rozmiarowi. To mi bardziej pod XS podchodzi, bardzo wąziutki ten sweterek jest. No, przymierzę, zobaczę, ale też, słuchajcie, jeśli chodzi o skład, to on tu nawet ma wełnę dodaną. Tak, tak, moi drodzy. Co prawda niewiele, bo 5%, ale 55% to jest wiskoza, więc no 60% dobrego składu mamy. No i naprawdę jest bardzo miły w dotyku i taki, zobaczcie, ten wzór taki ażurowy, to będzie taki idealny sweterek albo na wiosnę, albo nawet pod jakąś marynarkę teraz zimą, albo po prostu pod jakąś mega ciepłą kurtkę, czy no generalnie, wiecie. <laughs> Cuda, cuda można tutaj wymyśleć. Bardzo fajny moim zdaniem też do spódnic. No taki zwykły klasyk, po prostu klasyczny, fajny, ale cienki sweterek, więc takie rzeczy też są w szafie potrzebne. Tutaj, wiecie co, moja mama wynalazła mi takiego bodziaka. Też muszę zmierzyć i oczywiście zobaczyć.
Czy wejdę? <laughs> Rozmiar 34, Pretty Little Things. To jest ta marka, język mi się poplątał. Wydaje się, że jeszcze nikt tego nie nosił, chociaż metka zginęła, ale sznurek pozostał. I to jest taki, nie wiem, to nie jest beż, taki beż, tylko taki bardziej, ja wiem, pod karmel ten kolor, myślę, podchodzi. I no, taki jasny karmel. I zobaczcie, no tak to wygląda. Też takie bodziaki, wiecie, klasyczne, przylegające i generalnie bez żadnych udziwnień. To jest super sprawa właśnie do szerokich spodni, więc fajnie, fajnie by było, jakby pasował. Zobaczymy, zmierzymy i będę wszystko wiedziała, ale generalnie no też myślę, świetna rzecz. Tutaj może efektu nie będzie jakiegoś takiego, wiecie, wow, dlatego że rzecz jest bardzo pognieciona, ale to bardzo pognieciona. Natomiast jest to długa, biała koszula, bardziej taka szmizjerka bym powiedziała, z ASOS. I ja ją widzę, słuchajcie, nawet na strój kąpielowy na wakacjach, na bikini. Po prostu tak narzucić, wywinąć sobie rękawy, do shortów, też narzucić jakiś top na ramionczkach. Wydaje mi się, że to naprawdę jest bardzo, bardzo fajny, uniwersalny taki ciuch i takim naprawdę można na luźno to wystylizować. Z racji tego właśnie, że ta koszula, tak jak wspomniałam, jest długa, więc ja bym jej nie widziała w takich eleganckich stylizacjach. Zobaczcie, bardzo, bardzo długa, fajny skład i nawet tutaj na bokach ona ma kieszenie, dlatego też stwierdziłam, że to jest właśnie taka ala szmizjerka. Super to wygląda i też oczywiście muszę zmierzyć rozmiar 36, ale wydaje mi się, że ona powinna na mnie pasować. Ja miałam kiedyś tego typu koszulę, ona była taka ala męska, wiecie, duża, właśnie wielka, też taka długa i ona była z Zary, była przepiękna, ale przyznam Wam szczerze, materiał to była bawełna, ale ta bawełna była jakaś taka sztywna, taka śliska i taka, mam wrażenie, mało oddychająca i niedobrze czułam się w tamtej koszuli. Nosiłam ją dosłownie kilka razy, więcej przewisiała u mnie w szafie, jak miałam ją na sobie, a zależało mi zawsze, żeby mieć taką obszerną, fajną, białą koszulę. No i zobaczcie, zamiast w Zarze, proszę bardzo, na lumpach udało się coś takiego znaleźć, więc tak, z tego jestem też bardzo zadowolona. Jak widzicie, wszystko w fajnych, stonowanych kolorach, tak jak ja lubię. I tutaj, kochani, ostatnia rzecz to jest dla mojej córki. Kolory stonowane zeszły na bok, <laughs> ale to jest takie fajne, zobaczcie, futerko, taka bluza futerko. Nie wiem z kolei, czy ono nie będzie zbyt małe, bo to jest, słuchajcie, na 7-8 lat. Moja córka jest dość wysoka jak na swój wiek, no ale zobaczymy. I to jest jakaś taka firma, zobaczcie, Produkująca ubrania takie górskie. Dość solidnie to wygląda. Tutaj też jakieś logo, proszę bardzo, z tyłu. Nie wiem, nie znam, pierwszy raz się z tym spotykam, ale widzę, że naprawdę ubranie jest porządnie wykonane. Na pewno też jest to sztuczne, no jak to na takie futerko przystało, wiadomo, ale no wiecie, generalnie gdzieś tam jak, no poliester, słuchajcie, ale wiecie, gdzieś w góry, czy na śnieg, za takie zabawy w śniegu, na sanki, o ile w ogóle śniegu doczekamy, <laughs> no to, czy jakiś, wiecie, solidny mróz, no to też super opcja i fajnie, że tutaj się, zobaczcie, rozpina, to też dziecku będzie wygodnie to przez głowę sobie zdjąć. Bardzo mi się to spodobało i też jest w super stanie, dlatego stwierdziłam, że jej to wezmę. I kochani, za te wszystkie rzeczy, ponieważ tutaj były rzeczy i na wagę, i z takiego działu wyprzedażowego, gdzie jest 2 zł za sztukę, ja zapłaciłam jakieś 48 zł, więc uważam, że naprawdę za tyle rzeczy. Były tutaj jeszcze, wiecie co, leginsy takie sportowe, natomiast no w lumpie jest fatalne światło, ja Wam już o tym mówiłam, a przynajmniej no właśnie w tym lumpie i nieraz się nadziałam, że kupiłam jakieś rzeczy i albo były poplamione, albo z jakąś dziurą, której nie zauważyłam i tym razem też, słuchajcie, wzięłam takie fajne sportowe leginsy. One były, do tak mi się wydawało, w świetnym stanie, nie były skulkowane, no były genialne i też właśnie mojej córeczce je wzięłam, takie czarne, ja nawet nie wiem, co to była za firma. Jakaś reklama? O, majonez, proszę bardzo, jak świątecznie. I wiecie co, okazało się w domu, że one mają dziurę na kolanie i to taką potężną, bo gdyby to była taka mała dziurka, no to powiedzmy jeszcze można to odratować, ale no nie, <laughs> to było takie dziursko, dziursko, nie wiem, nie zauważyłam tego kompletnie, więc tak, w tym były jeszcze te leginsy, ale no siłą rzeczy <laughs> nie pokazuję Wam ich, bo one się już do niczego nie nadawały, więc kochani, takie oto zakupy. Nie wiem, mam nadzieję, że mnie dobrze słyszeliście, bo trochę nam mikrofon tutaj odskoczył. I ja teraz co będę robiła, moi drodzy? Teraz zrobimy sobie taką fajną przegryzkę w airfryerze. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Zawsze robiłam w piekarniku, ale no trzeba spróbować. Mianowicie, kochani, dam camembert wokół pomidorki koktajlowe, na to gałązka albo dwie rozmarynu, bo mam <laughs> czosnek, tylko wiecie co, ja nie mam czosnku w główkach, tylko mam ten czosnek już taki obrany z Selgrosa, ale myślę, że jak wrzucę kilka ząbków, powinien się nie spalić, a tak zmięknąć. No nie wiem, zobaczymy, bo zawsze, wiecie, przekrajałam główkę i tam dawałam tą część i później ten czosnek się tak fajnie wyciskało, takie masełko się z niego robiło. No i w każdym razie te wszystkie rzeczy upieczemy sobie, troszeczkę oliwą je też podlejemy, posypiemy jakimiś tam ziołami prowansalskimi i właśnie ja to podgrzeję, upiekę w airfryerze.
I zaniosę do mamy i będziemy miały taką właśnie wieczorną przegryzkę. Dzisiaj spędzamy wieczór razem, dlatego że bierzemy się za lepienie jeszcze pierogów z kapustą i z grzybami. Trochę szybciej, żeby zamrozić i już żeby się, wiecie, przed samą Wigilią z tym nie bawić. Także taki robimy sobie wieczór i właśnie taką przegryzkę do tego i będzie na pewno przepysznie. Mam też taką fajną bułkę paryską z Lidla i tą bagietkę właśnie, to jest taka, no pół bagietka powiedzmy. Kroimy sobie na takie kromeczki dość cienkie i wiecie, to wszystko, te pomidorki, ten camembert taki kremowy, płynący i ten mięciutki czosnek dajemy sobie na taką bagietkę i to jest przepyszne i Wam to polecam, ale zaraz Wam też oczywiście pokażę, jak to wygląda, jak ja to robię, więc wszystko zobaczycie.